Prezent od Mikołaja. Nie płacisz do maja. Do maja. Oh yeah. Promocja ratalna. Niebanalna. W euro. Euro.
Prezent od Mikołaja. W sklepach Euro nie płacisz do maja.
No witam wszystkich. Dawno nie było mnie. Brak aktywności. Znaczy <laughs> na YouTubie, bo tak to jakoś nie brakuje tej aktywności. Dzisiaj wywożę korzenie. Te, co były w tamtym roku tutaj karczowane. Troszkę się prze, przerobiły. No, także dzisiaj aktywność jest. Sprzęgło piszczące i siedzenie piszczące, którego ja mało słyszę w ciągniku, a na filmie bardzo dobrze słychać. Jest, zobaczcie, piachu ile, że z tego co ja wziąłem to mało co zostaje. <coughs> Już jest dzisiaj chyba dziewiątego grudnia. Już kolendy grają w, w radiu. A my robimy! O, od razu można posłuchać, jak, jak skrzynia wyje. Jak ten yy, przyspieszacz tu jest. A jeszcze na jedynce, na, czyli na B, jeszcze mocniej będzie. Tylko że do tyłu bardziej będzie wyło. Zaraz zobaczymy. O, słyszycie? Także wyje. To ma tak być. Yy, dlatego, że tam są skośne zębatki w skrzyni, to dlatego tak będzie było. Ale to jest normalne. Było takie pytanie właśnie, czy też u mnie wyje, no to dlatego to pokazuję. Ciach. A to jest tak, Massey Ferguson trzydzieści pięćdziesiąt, siedemdziesięciokonny z roku dziewięćdziesiąt, nie, osiemdziesiątego dziewiątego. Także już ma trzydzieści lat w tym roku. I nie chciałbym się za, <laughs> zamienić się na nowego. Chociaż mam klasa nowego, no już w sumie dwa lata ma, ponad. I też nie, nie narzekam. <clears throat> Nie narzekam, bo robi robotę, jeździ szybciutko, elegancko, wygodnie. Ciągnik jest naprawdę do polecenia. I jeden, i drugi. No, wywożę tam na, na róg, taki mam klinek, to później pokażę. <clears throat> To w tym klinku nie musowo orać, a tutaj na wprost to lepiej będzie orać. To troszkę to schodzi jednak. Kurde, no też muszę go spuścić, bo bardzo dużo ziemi. Tam było też dwadzieścia, nie, trzydzieści arów było wycinane w tym roku. Między innymi, bo w sumie to trzy hektary jest takiego wyciętego. I pieńki zostały, no ale to będę chciał już sfrezować na głęboko, żeby się nie bawić z tym wywożeniem. A czy koparkę wynająć, czy freza, to już niewielkie tam będzie, niewielka różnica. To kurde, troszkę gapę strzeliłem, bo zrobili mi to, wycięli, pozwozili gałęzie i przy, miała przyjechać fre, ta, yy, rębak taki samojezdny duży. No i czekałem, a <laughs> później w nocy widziałem, że pojechał. I przegapiłem. Nie, nie poprosiłem, żeby mnie powiadomili o tym. No i chciałem nagrać. Naszykowane miałem wszystko w razie czegoś, żeby, żeby podjechać, zaplanowane, ale no niestety <clears throat> nie pokażę. Widziałem tylko, że to takie wielkie jak tir było. Ciach. No i morduje się, bo przecież tej ziemi... No nie chodzi już, że ziemi mało, tylko chodzi o to, że bobry ścinają tam. Tutaj był taki lasek, właśnie trzeba było omijać to wszystko. A jest tego od groma, u mnie jest może z pięć hektarów w sumie lasu. No to teraz zostało dwa hektary, to tak To tak wystarczająco. Nie, nie zdążymy tego przepalić. <clears throat> A właśnie co rok albo wywroty, albo suszki, albo bobry i co rok jeździć po tych lasach i, i nie dajemy rady, żeby, mówię, to przerobić. A sprzedawać to też tak troszkę mija się z celem, bo sprzedam, chłopakom pozapłacam i piła jakiś tam remont, czy łańcuch, czy coś, czy, czy paliwo i nic z tego nie zostaje. Tylko roboty kupa. A tak mówię, te trzy hektary jak się wyorze, wy tam wyfrezuję, to coś tam z tego będzie. Jakieś morgi. No, mam nadzieję, że oglądała z, większość z was yy, <clears throat> Szlakiem Rolnika, jak mówił o ekologii. To jest kanał taki Szlakiem Rolnika. Link będę, będzie pod filmem dam, bo bardzo mądrze właśnie tam mówił, bo w tym roku z ekologią jest tragedia. Przestali brać zboże na zagranicę, a u nas to jest pięćdziesiąt złotych drożej. Na przykład w żniwa było po pięćdziesiąt pięć złotych yy, ekologiczne żyto, a później w żniwa, a po żniwach było po czterdzieści pięć. A ekologiczne później dzwoniłem, to już chyba w październiku, no to pięćdziesiąt pięć złotych do polskiego młyna. Nie wiem jak teraz z tą ceną jest, ale jeszcze mam, właśnie owiec sprzedałem też ekologiczny po pięćset złotych, a żyto zostawiłem. To owies o gęstości czterdzieści cztery w tamtym roku, dwa lata temu miałem. To do Niemiec pojechał za dziewięćset sześćdziesiąt za tonę. No a teraz sprzedałem po pięćset. Także to jest taka różnica, podwójnie. Czyli łatwo policzyć, jak miałem sto ton do sprzedania i sprzedałem taniej, załóżmy o czterysta złotych, no to sto ton czterdzieści tysięcy do tyłu. Znaczy, no nie zarobiłem tego, nie, do tyłu to nie jestem. Ale dopłata jest za to. To jeszcze szczęście, że jakoś tak u nas nie, to ziele się nie, nie chyta tak do tej ekologii.
To nie jest źle, bo jakby przyszło się jeszcze przewiewać. Ła. To by było jeszcze lepiej. Jeszcze ciekawiej. Ale na razie plan jest pięcioletni, to jeszcze, jeszcze trzeba go zrobić. No ale później, no to co, jak, jak jest źle, to i w konwencji przecież w tym roku też, no też jest źle, no. W tamtym roku było żyto po siedemset w którymś tam momencie, a w tym roku właśnie po czterysta pięćdziesiąt. W skupie. Chyba że gdzieś tam by dalej poszukać w Polsce, żeby tir przyjechał, zabrał, no to może by było po te pięćset czy pięćset pięćdziesiąt. Ale czekam na, na eko. Czekam, może Niemcy zjedzą swoje i wezmą nasze. No mozolna ta robota. Co się dzieje? No, ten kawałek robię trzy godziny. A jest teraz trzynasta. Kurde, znowu w, w adwencie będę orał. Znowu źle. Z komuś będzie. W tamtym roku jak orałem w adwencie pod, e, pod Nutrychonej, to ktoś mi mówił, że nie wolno w adwencie, bo się kilka lat nie będzie robić. A jednak bardzo ładne było te honej, sorgo. Dobra, to ja lecę dalej, a później się z wami łączę. Trzystronny wywrót, ale kipruję na bok. Dlatego, że tam jest ślisko, błotko. No i, no i ciężko cofnąć.
Na wyniki naszej pracy trzeba będzie poczekać. Obecnie oczekujemy na wyniki sekcji osób pokrzywdzonych, które jak już wcześniej Informowałam, są przeprowadzane dzisiaj i będą kontynuowane jutro w Zakładzie Medycyny Sądowej w Katowicach. Do tragedii w Szczyrku doszło w środę wieczorem przy ulicy Leszczynowej Jezusa. Osiem osób, w tym cztery dzieci. Polska branża budowlana
Dobrze, że niedaleko mam jechać. To szybciej pójdzie. No właśnie, tu jest taki, widać jak było robione w ten sposób i tu jest clean. A tutaj zostawiłem, no bo kurde szkoda takiej brzozy, niech tam sobie rośnie. A tutaj właśnie o tak w rogu sobie zrzucam. Później jeszcze jakoś to spróbuję dorzucić, żeby tam do rowu nie leciało. Ale żeby bliżej, żeby więcej miejsca było na polu.
Książki organizuje Instytut Polski w Sztokholmie. My też w Szwecji śledzimy sytuację.
Może tak.
Łączymy się teraz z naszym gościem satelitarnym, który jest w Sztokholmie i Mateuszem Listą. Dzień dobry, Mateuszu. Kto dokładnie tam się pojawi?
Jeszcze jest, kurde, jak jadę do przodu, to bort tylny się gnie, jak właśnie zaraz się wykipruję. Trzeba by było go otwierać, no ale nie chcę się łazić tutaj ślisko. To robię tak. Troszeczkę do tyłu.
Wersja hindi książka nazywa się Pokoje.
A, chyba spadł. Odwrotnie mam podłączone, bo tutaj kipruję, a tu zero, ale... A powinienem o tutaj mieć kiper, w tą stronę. Ale dam sobie radę, nie chcę się już przerzucać na te parę minut, parę godzin. Padło? Padło, no właśnie. Wolę, żeby się zamknęła tutaj, o. I bo tak to mógłbym wyrwać tego borda całkiem. Niechcąco. O matko kochana. Jest godzina trzynasta, kurde, może no połowa jest. trzynasta i robię dziesiąta piętnaście zacząłem. jedenasta piętnaście, dwunasta piętnaście, trzynasta piętnaście, trzy godziny. czternasta piętnaście, piętnasta, szesnasta piętnaście to będzie ciemno. To będzie ciemno, ale przyjemno. Może dam radę.
Właśnie godzina zapraszam.
Także tam mi została działka i jeszcze jedna do orania jeszcze.
Się okazało, że znam dwa słowa w języku hindi.
I to będzie wszystko, ale to też nagram na pewno coś z orki. Tylko jakoś tak zawsze szybko i nie ma czasu nagrać. Rano na rekle... nie, nie rekolekcję, na, na roraty jeździmy na za piętnaście siódmą dokładnie. Z dziećmi. Dobra. Dziećmi i no i wracamy o ósmej, jesteśmy po ósmej w domu. Jemy śniadanie, no i dziewiąte się bierzemy za robotę. I o szesnastej koniec, bo ciemno. No i dobrze. I tak powinno być. Dobra. Dobra. Dobrze nie pada, dobrze, że jest tak jak jest. Jest okej. To to się założy. To to się założę. Takie te duperelki bez problemu one zgniją. Pozdrawiam Was. Zapraszam do następnego filmu.